Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Wlew już, który jedenasty, jedenasty immunoterapii, w sumie dwudziesty trzeci. Jest tu tyle ludzi wokół mnie, o, o, może tak stanę, że głupio mi gadać, <laughs> więc myślę, że odezwę się potem. Mam jeszcze aż, aż trzy minuty, nie wiem, co zrobię z tym czasem. Um, dobra, proszę mi tutaj nie wchodzić w kadr. Um, powiem Wam, że mamy pogodę idealną, chyba są dwadzieścia cztery stopnie, więc ja nie wiem, czy może być lepiej. Um, no. Nawet się w miarę wyspałam, powiedzmy, jak wstając o szóstej można się wyspać, to, to tak. No. Więc ym, powiem to chyba po raz dwudziesty trzeci, ym, że mam nadzieję, że szybko to dzisiaj pójdzie i że jak najszybciej będę w domu. Nie wiem, co tutaj się dzieje, ale jest mega mało ludzi. Gdzie są inni pacjenci? Próbowałam zjeść barszcz, no niestety nie wyszło i stanęło na jajku. Wlew miałam kilka dni temu, ale nie chciałam nagrywać, dopóki nie zrozumiem, co się dzieje. Więc poczekałam właśnie te kilka dni i teraz spróbuję jakoś to ułożyć chronologicznie. Dobra, to może po kolei. E, chyba pierwszy raz em, w tym szpitalu trafiłam na lekarza, dokładniej panią e, lekarz, która nie do końca była miła, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, bo nie było jakoś bardzo źle, ale nie wiem, może miała jakiś gorszy dzień czy coś, um, ale było dziwnie. No serio było dziwnie. W sensie tak, najpierw e, z dwie godziny się spóźniła i tam już właśnie i, i pani pielęgniarki, i pani, i panowie pielęgniarze em, w ogóle tam dzwonili i też szukali i coś tam, coś tam, coś tam. A jak już przyszła, to z taką e, pretensją wielką i zastanawiałam się, przepraszam, co ja, co ja tu zawiniłam, że, że jestem, że choruję, o co chodzi. Co chwilę tak wzdychała, takie ah, i tak dalej. I ja, wiecie, leżę tam takie, co się dzieje? Mm, mówiła też do mnie po maltańsku, ja mówię, że odpowiadam jej po angielsku, mówię, że tam po maltańsku, tam tylko trochę i tak dalej. I wiecie, tutaj Maltańczycy są tacy bardzo otwarci, tak zagadują, zawsze są bardzo mili, przepraszają też za wszystko, <laughs> dosłownie za wszystko. I po prostu Było coś nie tak, no ale dobra. Stwierdziłam, okej, może ma zły dzień, no nieistotne, e, więc e, szybka rozmowa, bla, bla. E, nie miałam za bardzo jakichś tam skutków ubocznych, żeby o nich dyskutować, więc dobrze. Mm, no i że trzeba założyć wenflon, nie? Jak zawsze. I zaczęła mi się e, wbijać. Mm, poczekajcie, pokażę Wam na drugiej ręce, bo może łatwiej będzie mi się trzymać. E, znaczy trzymać telefon. E, e, tutaj, tak o tu. Może pokażę <laughs> nosem. Zaczęła mi się tutaj wbijać, nie? I nie szło jej, może, może tak ładnie mówiąc, yy, nie szło, nie szło pani, nie wiem, czy właśnie dlatego, że była zdenerwowana, ale dosyć mocno mnie yy, pokuła yy, i tak jakby dalej wbijała tą żyłę i tak mocno na siłę, wbijała w żyłę tę igłę, yy, właśnie tak na siłę i nagle poczułam jeden z największych bólów w moim życiu. Bólów? Bóli? Kumacie, bardzo bolało. Yy, to było coś strasznego. Zaczęła mnie boleć yy, cała ręka, w sensie tak tu cała dłoń i, i, i tu kawałek przedramienia. I to był tak przeszywający ból, że wiecie, ja nie jestem yy, osobą, a, która jakoś tam krzyczy, która cokolwiek. Ja po prostu zawsze zaciskam zęby, albo gryzę się w wargę, albo wbijam sobie paznokcie w dłoń, albo coś takiego. Ja nawet podczas porodu jakoś tak głupio mi było trochę krzyczeć, trochę krzyczałam, ale bez przesady. No bo nie wiem, no, nie krzyczę. I tutaj po prostu ja mówię do niej tylko proszę przestań, bo ja nie wytrzymam, mnie wszystko boli i to tak. Wiecie co, z bólu zaczęły mi lecieć łzy. Normalnie, ja mówię, Boże, siedzę tam i ryczę i ta ręka, aż musiałam, wiecie, drugą ręką sobie to podtrzymywać, bo ja mówię, co się dzieje, co się dzieje z moją ręką? I oczywiście staram się jej opisywać na bieżąco to, co czuję, a ona nic nie skomentowała nawet, nie? W sensie ja nie wiedziałam, czy, czy, czy to coś poszło nie tak, czy zaraz będzie okej, czy coś, bo nic, po prostu tak jakby olała to. I ja mówię jej, że odczuwam takie, jak to po polsku, mrowienie w, w, no, na całej ręce i to takie bolesne dosyć mrowienie, po czym zaczęłam tracić czucie w trzech palcach, nie? I wiecie, ja to wszystko jej mówię, nie? Ona takie... I taka w ogóle... Poczułam się, jakby ona była wkurzona za to, że to dłużej trwa, że ja ją tutaj dłużej jeszcze przetrzymuję, bo nie wiem, żyła mi nie zadziałała. Yy, czułam się okropnie, powiem Wam. Czułam się okropnie fizycznie, czułam się okropnie psychicznie. Yy, Masakra. I w końcu jej powiedziałam, e, dobra, może spróbujemy, bo ona chciała dalej próbować w tę żyłę, nie? W ogóle nie, nie kumam logiki tutaj postępowania, ale powiedziałam, że nie, nie chcę, e, że, że spróbujmy na drugiej ręce. I tam już e, bez problemu się wbiła i poszła, nie? I ja jeszcze mówiłam, ale że ja na zmianę albo mnie boli ta ręka, właściwie no już potem palce bardziej niż tam cała ręka, albo przestaję to czuć, <laughs> nie? Koniec. Nie? Także fajnie, fajnie, bardzo fajnie. No i po prostu postanowiłam sama siebie obserwować, no bo moje założenie było takie, że po prostu wbiła mi igłę w jakiś nerw i poszło, nie? I powiem Wam, że na szczęście ten ból powoli ustępował. Powoli. Nacisk na słowo powoli, bo potem sam wlew już poszedł wszystko sprawnie, ok, bo od razu był lek, bla, bla, wypisali mnie, to poszło sprawnie i całkiem nieźle się czułam, tak wiecie, jeżeli chodzi, nie chciało mi się za bardzo, nie wiem, ani wymiotować, ani nie było mi słabo, znaczy wiecie, trochę zawsze jest, ale nie jakoś bardziej niż przeciętnie, więc wszystko było ok, ale no martwiła mnie ta ręka, no, tak jakby kogo by nie martwiła, nie? Potem w domu, no jeszcze nie czułam jej tak normalnie, e, czułam takie delikatne mrowienie, ale normalnie mogłam ruszać, e, no podnieść coś takiego, więc um, uspokoiło mnie to. Ale później, mówiąc później, mam na myśli z dwa dni później, um, zaczęłam, chyba znowu muszę Wam pokazać nosem, o tu, <laughs> tutaj e, czuć um, ból. No i e, szczęście w nieszczęściu zaczęłam ten ból następnego dnia czuć także w drugiej ręce. I to mi zaczęło promieniować również na palce. Tak więc wszystkie osoby, które mi pisały, że to jest kwestia czasu, aż będę odczuwała te bóle, mm, tak, miały rację. Musiałam poczekać do jedenastego wlewu i odczuwam je. Zaczęło się, e, zaskoczyło mnie, jak bardzo to boli, w sensie myślałam, że to będzie trochę takie, wiecie, tam delikatne mrowienie, a jak to dochodzi do mm, opuszków palców, to dla mnie jest to odczuwalne jakbym, nie wiem, jak ktoś by mnie tak, no delikatnie, bo delikatnie, ale dźgał nożem, tak bardzo szybko, albo nawet dziesięcioma nożami, yy, no to jest no, taki stopień bólu, że muszę zrobić tak mniej więcej.
No i boli mnie no po prostu często cała dłoń. Nie, nie jestem na przykład w stanie, w sensie tak, inaczej, dzisiaj już jestem, ale wczoraj, przedwczoraj i przed, przedwczoraj nie byłam. Nie byłam w stanie na przykład mm, odcedzić ryżu albo odkręcić szamponu pod prysznicem. Um, już nie mówiąc o takim szaleństwie jak podniesienie córki. Y, straszne, naprawdę straszne, bo ym, nie mogłam też zrobić jakichś podstawowych rzeczy w stylu, wiecie co, nawet nie mogłam złożyć filmu, bo no ręka mi nie działała i to obie ręce mi nie działały i trochę się przeraziłam, że tak jakby wiecie, chorujemy, no nie? Jest sobie poważna choroba i potem część osób um, wchodzi w stan remisji, potem tam można ich nazwać zdrowymi i tak dalej i życie się kręci. Ale wiadomo, że skutki uboczne z nami bardzo często, nie zawsze, ale bardzo często zostają. Jeżeli ktoś pracował na przykład ciężko fizycznie, to z dużym prawdopodobieństwem do tej pracy nie wróci. Nie mówię, że to jest niemożliwe, oczywiście, że nie, bo każdy przypadek jest inny, ale po prostu jest to bardzo ciężkie. No, jest dużo takich zawodów, gdzie po chorobie ciężko już wrócić. I ja właśnie przechodząc ten cały proces leczenia i też myślenia o przyszłości, staram się podnieść kwalifikacje na tyle, ile mogę, zrobić to, tak wiecie, z domu. Robię sobie różne kursy. Chciałabym po prostu, kończąc przygodę z chorobą, bo wierzę, że ją skończę, tak jakby mieć różne ścieżki, nie? Takie, wiecie, różne opcje, które są otwarte dla mnie, że no, no, chciałabym na przykład mieć co jeść, no nie? Więc potrzebuję jakoś zarabiać. I jeżeli ja nie byłam w stanie e, zrobić niczego na komputerze, ani na telefonie, to powiem Wam, że naprawdę się przeraziłam, bo zaczęłam się zastanawiać, jakie ścieżki wtedy człowiekowi zostają. Jeżeli, ja nie wiem, nie wiem, jakie jeszcze są zawody. Jeżeli nie możemy używać rąk, nie wiem, ale no, no przeraziłam się i bardzo się cieszę, że tak jakby to mi się nie utrzymuje. E, miałam to około trzy dni, no takie dwa z kawałkiem e, i dzisiaj już jest całkiem okej. Też czytałam o tym, że niektóre kobiety mają tak, że po prostu takie bóle nasilają się przed okresem. I mi się na pewno, na pewno, to jest zauważalne co miesiąc, nasilają bóle tam, gdzie miałam pierwotnie te nowotwory. I to jest dla mnie bardzo odczuwalne, że ja już wiem, oho, zaraz będzie okres. I, i tak ten okres też dostałam, więc bardzo liczę, że to będzie jakoś powiązane, bo Jasne, można, prawda, nic zupełnie nie robić <laughs> rękami przez dwa trzy dni, ale na przykład przez całe życie. I w sensie ja cały czas mam czucie i miałam czucie, znaczy poza tym jak mi tam wbiła tam te igły, ale chodzi mi już potem, ym, ja mam czucie, więc ja tak jakby jestem w stanie podnieść garnek pełen wody, ale sprawia mi to taki ból, że ja nie wiedziałam, że to jest aż taki stopień bólu. Jak o tym czytałam, czytałam o tych możliwych skutkach ubocznych, że to jest um, w przypadku mojego leku takie najbardziej popularne, to ja sobie no, na pewno nie wyobrażałam tego w taki sposób. Więc ym, cóż, mam nadzieję, że, że będzie lepiej. Też ym, czy mi ten ból zostanie. Większość osób, które do mnie pisały, czy tutaj, czy na TikToku, czy w wiadomościach prywatnych, jak poruszam ten temat, to mówią, że im to po jakimś czasie przeszło. Jakiś tam czas już po leczeniu, niektórym szybciej, niektórym wolniej, ale przeszło, ale są też takie osoby, które po prostu to już czują od wielu, wielu lat. Więc nie wiem, jak będzie w moim przypadku, no ale to wiecie, zobaczymy za te kilka miesięcy, czy za rok. No więc dzisiaj taki może mniej, mniej przyjemny vlog. Też oczywiście, że pojawią się komentarze, że ja marudzę na lekarzy i tak dalej. To jest pierwszy lekarz, na którego marudzę. Naprawdę spotykałam tu na Malcie samych naprawdę super lekarzy, w ogóle pielęgniarzy i chodzi mi w ogóle i pielęgniarki, i lekarki też. Naprawdę ochrona zdrowia dla mnie super, naprawdę super, super, super. Też nie będę ukrywała takich sytuacji, bo, bo nie wiem, mam się bać, że ktoś mi napisze, że yy, po co tak gadasz, powinnaś szanować i cieszyć się, że ci pomagają. No nie? Więc po prostu mówię Wam, jak jest. Czasami jest fajnie, czasami nie jest fajnie. To by było na tyle. Pa!